Dobra, pytanie, a grałeś w jakieś F P S-y? Słuchaj, oczywiście, że tak. Jeżeli chodzi o singla, no to oczywiście, słuchaj, High Life. Wszystkie części z dodatkami. To jest gra niedościgniona, ja ją przechodziłem chyba cztery razy, po prostu jest, ma klimacik, jest, jest naprawdę, y, no, super grą, przynajmniej dla mnie. Niektórym się nie podoba, tak? Te kolejne części już nie były takie fajne, natomiast wiesz, te początkowe, pierwszy z dodatkami, rewelacja. No a jeżeli chodzi o sieciówki, słuchaj, to ja jestem z czasów, kiedy, y, Quake, tylko że Quake jedynka. Nie dwójka, nie trzy Arena, tylko jedynka. I mieliśmy takie imprezki, słuchaj, mm, Quake Party, LAN Party. Y, mieliśmy takiego kolegę, y, on mieszkał, y, to się chyba Królowej Bony nazywało ta ulica, nie pamiętam już teraz Gliwice. Ale w każdym razie miał ksywkę Legion. I on mieszkał w takim starym budownictwie. Tam przy rynku jest takie stare budownictwo, wysokie chałupy, duże strasznie, po takie metraże naprawdę bardzo duże, więc jego salon to był po prostu jak nasze całe mieszkania razem z jeszcze z klatką schodową, nie? Yy, I z racji tego właśnie, że miał dużo miejsca, to braliśmy po prostu, y, towera, wszystkie kable, monitor pod pachę, szło się do niego albo tam jakąś taksóweczką podjeżdżało. W jednym pokoju było, y, sześciu typa rozłożonych z komputerami, spinaliśmy to, y, sieciowo i w sieci żeśmy cieli właśnie, y, Quake'a jedynkę, słuchaj, D M cztery, D M sześć, y, ćwiczyło się na przykład całymi dniami, bo to siedzieliśmy na przykład całe weekendy, nie? Że wiesz, cały dzień, całą noc, cały dzień, całą noc, ktoś tam gdzieś tam przykimał na chwileczkę, nie? Y, ćwiczyliśmy wtedy, pamiętam, y, rocket jumpy na przykład, y, no takie rzeczy się właśnie działy, nie? Ja zresztą przez pewien czas, <laughs> ja sobie tak w ogóle wam powiem, jak że wypytacie różne rzeczy, to mi się tak właśnie przypomina, bo tak na co dzień to nie pamiętam takich rzeczy, ale tak mi się właśnie przypomina takie, mm, takie rzeczy właśnie zapomniane z mojego życia. E, prze-, był taki portal, z-, właśnie w moich czasach, był taki portal F P P kropka P L. I to był taki właśnie portal o różnego rodzaju grach y, i były takie jakby, mm, subdomeny. Był na przykład właśnie High Life F P P kropka P L, był Quake F P P kropka P L i tak dalej, nie? I tam były różne nowe mapki, jakieś tam turnieje, wyniki turniejów i tak dalej. To przez jakiś czas właśnie byłem, e, redaktorem, mm, na tym Quake F P P kropka P L, nie? Ja wtedy pamiętam, że chodziłem taki, wiecie, mm, mm, redaktor normalnie internetowego tego, tylko wiecie, teraz to jakby nie jest nic takiego, nie? Wtedy bycie jakimś tam redaktorem, pisanie artykułów, gdzie jest twój nick przy tym i ludzie to czytają, no wtedy to było coś, wtedy to naprawdę było super fajne.